Jak co roku tuż przed Dniem Wszystkich Świętych rusza policyjna akcja Znicz. W przedsięwzięcie zaangażowanych będzie kilkudziesięciu mundurowych ze wszystkich służb. Bezpieczeństwa osób odwiedzających groby strzec będą policjanci zarówno mundurowi, jak i po cywilnemu, wspierani siłami Straży Miejskiej.
Jak co roku policjanci się mocno przygotowują do, do tej akcji Znicz. W tym roku ona będzie dość długa, bo będzie trwała od dwudziestego dziewiątego października do drugiego listopada. No, w tym czasie policjanci głównie będą dbać nad bezpie-, o bezpieczeństwo pieszych oraz, oraz kierujących, dlatego tu zwracamy się o, z apelem do wszystkich osób, które będą przybywać na cmentarze, aby wybrać się jednak pieszo, bo to w tym czasie może być najszybsze dotarcie na, na cmentarze, albo też korzystać z komunikacji publicznej, bo w tym czasie wiadomo, że przy cmentarzach tworzą się korki, więc najszybszym sposobem będzie albo przyjść pieszo, albo przyjechać komunikacją publiczną. Też w tym czasie zwracajmy uwagę na policjantów, którzy w tym dniu będą kierować ruchem, będą kierować na parkingi. Te parkingi będą wyznaczone przy ulicy Gdańskiej, przy ulicy Rokickiej oraz przy ulicy tu trzydziestego stycznia. Pamiętajmy, że nie jeździmy na pamięć, mogą się zmienić w tym czasie przepisy oraz oznakowanie dróg, więc kierujmy się i tu zwracajmy uwagę na policjantów, którzy będą w tym czasie kierować ruchem. Też jeżeli sprzątamy to na ten, na ten czas te groby, to pamiętajmy o czyhających też czy wszelakich kradzieżach. Nie zostawiajmy tych wartościowych przedmiotów, portfela, saszetki, które mogą być łatwym łupem dla każdego złodzieja.
Wszystkich Świętych to również okazja do rodzinnych spotkań, także tych zakończonych przy kielichu. Policjanci apelują, by nie decydować się na jazdę na podwójnym gazie, bo może to skończyć się prawdziwą tragedią i przekonują, że taryfy ulgowej nie będzie. Funkcjonariusze apelują o rozwagę i dodają, że jeśli będziemy stosowali się do policyjnych rad i pojedziemy bezpiecznie, to podczas kolejnych listopadowych dni zadumy nie przybędzie kolejnych grobów na cmentarzu.